Miłosne wątki. Na pajęczych nitkach słońce gra, poranną melodię wia. Snują się po głowie słowa twoje, misternie tkane, w kroplach rosy skąpane. Bujam w tej mistycznej sieci, omotana, oczarowana, w pełni oddana. Czuję, jak oko twoje mój stan obserwuje i jedno drgnienie, jeden ruch mego ciała, bym w tej nici pozostała, świadoma sensu istnienia pajęczych wątków miłości. Niemy krzyk. Niemy krzyk duszę rozdziera, sumienie porusza, świadomość utwierdza w rzeczywistym przemijaniu istnienia. Niemy krzyk skąpany w strugach łez, niewinnych cieni, jak ćma biegnie ku świetlistemu zbawieniu, szukając pocieszenia. Niemy krzyk nigdy nie będzie niemy. Szkoła. Zapisana tablica wyczyszczona. Gąbka z łez wykręcona. Blada kreda leży skruszona, a na ławce zeszyt pełen plam na homnorze.
I gumka, co zetrzeć tego nie może. Jest i książka porzucona, a w niej niedopisana strona. Cenzurka wystawiona. Pusta klasa, opustoszała szkoła. Nadszedł czas zacząć od nowa.
To jest takie, że jak ktoś cię zna, to potrafi to przeinterpretować. To jest takie serce, osobiste bardzo.
No po prostu tak, tak, więc te wiersze zmuszają do, do refleksji, chcę powiedzieć, nie?
Dziękuję, przepraszam. Dla każdego. Dla młodych do starszej osoby to chyba tak.
Po prostu. Tak, tak, więc no, ma, będą na pewno dostępne w bibliotece. Pani Ewa na pewno mi nie odmówi, więc.